Dzień dobry, Kinga Wagner. Witam w programie Tu jest Polska okiem artystów na kanale prawy.pl. Gościmy dziś wyjątkowy rodzinny duet państwa i moim gościem są dzisiaj Bożena Lichtman, autorka książki Mój trubadur z Kamiennej. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Dzień dobry.
Dzień dobry. I Marian Lichtman, legenda polskiej muzyki, założyciel zespołu Trubadurzy, muzyk, perkusista, kompozytor, człowiek, orkiestra. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie i ściskam.
Dziękuję, że jesteście z nami, kochani. Porozmawiamy dziś o książce, o muzyce, o wspomnieniach i miłości. Pani Bożeno, proszę powiedzieć, skąd narodził się ten pomysł napisania książki Mój trubadur z Kamiennej i co było impulsem do powstania tej historii?
Ta książka już, te zapisy moje, to jakby taki pamiętnik, leży już kilka lat. Dochodziłam, odchodziłam, nie chciałam, wracałam z powrotem, przyjechałam teraz do Polski i zbliżała się nasza rocznica ślubu. Chciałam Marianowi i zespołowi zrobić taki prezent, opisując, co ja w nich tam widziałam, z nimi przeżyłam wszystko, pół swojego życia. I koleżanka moja, Ewa Kałużna, która pomogła wszystko zrobić, pomogła złożyć książkę, mówiła, wydajemy, nie czekamy na nic. No i wydałam. I są moje wspomnienia i tak to jest.
I tak to jest.
Tak.
A co było takim impulsem do powstania, co zainspirowało Panią do tego, żeby napisać tą książkę?
No właśnie to myślałam sobie, że mija 56 lat tego związku małżeńskiego.
Krzysztof odszedł.
Nie ma Krzysztofa, nie ma Ryśka Poznakowskiego, już oni tylko zostali, Marian i Sławek. Myślę, może bałam się, chciałam zdążyć napisać i jak udało się, taka jest książka.
I udało się.
To nie książka, takie moje wspomnienia, pamiętniki. Ja nie jestem pisarka, ja napisałam tak, jak potrafię.
I tą książkę mamy tutaj właśnie, widzimy ją.
Tak.
Proszę Państwa, możemy ją właśnie, gdzie możemy tą książkę zakupić?
Książka jest, jestem na Facebooku, wszędzie jest reklamowana, można zakupić wszędzie. Tam piszę, gdzie trzeba, na jakie konto wpłacić pieniążki i ja wysyłam książki, jeżeli ktoś jest z innego miasta, bo z Łodzi, tak, tak.
Aha. Przez internet. Przez internet. A jeszcze...
Tak, i muszę się pochwalić, już nie mamy książki, musimy zamawiać następne.
O, tak szybko.
Zostały wykupione. <laughs> Tak, bardzo pięknie, cieszę się z tego, że ludziom się, czytelnikom się podoba moja książka, te wszystkie wieści, które tam są, są prawdziwe, niezakłamane, wszystko jest prawdą.
Tak szybko.
Mam teraz ochotę napisać Po takim troszeczkę, nie chwalę się, ale sukcesie napisać drugą.
Już kolejną.
Ale będzie gorsza.
W informacjach będzie też szczera bardzo, bo kto może być większą kopalnią wiedzy na temat trubadurów?
W informacjach.
No to moja żona, która jest od 56 lat ze mną, ona widziała początki tego zespołu.
Time you go. Oh, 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 Wilma. Could you, Wilma? Oh, oh, everybody, I love you so.
Reporterzy z dookoła świata zaprosili warszawski High Life na seans Big Beat.
Wilma, oh, oh, everybody, I love you so.
Ona była przy tym, kiedy to się wszystko rodziło, bo my przecież byliśmy z tej samej rodziny wszyscy.
Nie chodzi na wagary, nie znosi dźwięku gitar.
Wierni swej nazwie łódzcy trubadurzy ruszyli w lód jak ich historyczni poprzednicy. A w Łodzi w lód to znaczy na Piotrkowską.
Nie wie, co to bełt, zrozumieć aż nie sposób, co jest takiego
No, pierwsze przyjaźnie z Grażyną, pierwszą żoną, z drugą z Haliną, z Ewą już nie znaliśmy, bo to są inne czasy, ale mieliśmy taki piękny okres w swoim życiu, także no, mam duży, wielki szacunek, że moja żona się odważyła.
Z żoną Krzysztofa.
Oczywiście powiedz jak Krzysztof, jak ja się bałem, że ty tą książkę chcesz wydać.
Tak. Marian bardzo się bał, że chce wydać i pisać wszystko prawdę. Mówił, pamiętaj, bo nie możesz, musisz pytać się Krzysztofa o wszystkim.
Ty.
Zaprosiliśmy Krzysztofa do siebie i mówię, Krzysztof, ja piszę o tobie brzydko i wszystko prawda, co robiłeś. On mówi, tobie wszystko wolno. No więc napisałam wszystko, co mi było wolno. <laughs> A o całym zespole, no tu nie tylko o Krzysztofie, tu jest troszkę o naszym życiu, jak mieszkamy w Danii, w Kopenhadze, jak przyjechał Czesław Niemen, pomagałam robić koncert jemu też. I o każdym jednym członku, o wszystkich żonach, o całej mojej historii mojego życia. Przecież to jest jak miałam 14 lat, od tej chwili musiałam to wszystko pamiętać i napisać na papierze.
I tak właśnie powstała historia życia, można powiedzieć, życia.
Tak. Tak.
Pani Bożeno, pisze Pani w tej książce, tak jak Pani mówi, a nie tylko właśnie o Marianie, o trubadurach, ale też innych artystach. I pytanie takie jest moje, jakie wspomnienia były dla Pani najważniejsze podczas pisania tej książki?
Każde jedno wspomnienie było bardzo ważne dla mnie.
Mhm.
Bardzo przeżyłam też Bo jak wyjechaliśmy z Polski, wtedy kiedy przyjechał Czesław Niemen i pomagaliśmy mu robić koncert, to to też było moje przeżycie, bo kiedy wyszedł na scenę, najpierw nikt nie chciał, a nie, bo Czesław Niemen, a nie, nie kupujemy biletów. Nagle wszyscy zaczęli kupować bilety. Stanęliśmy, ja stałam z boku na tym koncercie i wszyscy zaczęli płakać, kiedy Czesław Niemen zaczął śpiewać pierwszą piosenkę i to było bardzo, zostało w sercu do dzisiaj. A trubadurzy koncertują do dzisiaj. To ja, następna książka wyjdzie, gdzie byli, co robili, <laughs> jak się wygłupiali przez całe swoje życie. Myślę, że też nie powiem co, ale będzie bardziej ciekawe niż to, niż ta książka, co jest.
Czyli moja żona została świadkiem koronnym zespołu Trubadurzy. Także zobaczymy, czy przy tej drugiej książce co się będzie działo. Oczywiście, no, ja moją żonę, tak jak powiedziałem, znam tylko 56 lat. Pamiętam jej pierwsze kroki, jeżeli chodzi o taniec, bo ja uczyłem się grać na gitarze w Łódzkim Domu Kultury, a ona była po prostu początkującą, bardzo zdolną tancerką. Zauważyłem ją któregoś dnia, bo że nie, kochani, nie kochani. Namówiłem moich kolegów z mojej szkoły Pereca, słuchajcie, nie widzieliście, co ja w życiu widziałem. Oni przyszli razem ze mną i podglądaliśmy ją, jak ona ćwiczyła. Te pan profesor Dowgird, wielki autorytet tańca polskiego. No i tak sobie myślę, jak tam do niej dojść, no jak ona wychodziła, no to powiedz, jak tam dalej było.
Tak, to oni, jeden miał rower, jeden z nich, było ich czterech tych chłopaków, przedziwne nazwiska, które było mi ciężko zapamiętać. Marian miał śliwki, bo gdzieś się dowiedział, że lubię <laughs> śliwki, częstował tymi śliwkami. I potem, kiedy już jeden na rowerze się przewrócił, pojechał na pogotowie i później podawali mi swoje nazwiska. Pamiętaj, ja nazywam się Marian Lichtman, a ja Kuba Krosberg, a ja Heniek Slepon. Mówię, Boże mój złoty, co to za nazwiska? Przecież nie dam rady pamiętać. Biegłam do domu i w głowie Slepon, Lichtman, Krosberg. I pytam się mamy, mama, co to są za nazwiska? Marian Lichtman, dlaczego brzmiało to dziwnie, bo nie nazywał się Kowalski ani tam Szymański. Mama mówi, to są zwykłe, normalne polskie nazwiska. Ale to nie były polskie nazwiska przecież.
Znamy się, znamy się, znamy się tylko z widzenia, a jednak lubimy się trochę. Przez ulicę szeroka jak rzeka, zaglądamy sobie do okien, Już wiem, że masz oczy niebieskie, że lubisz wieczory i kwiaty, a gdy czasem zanucisz piosenkę, twój głos pomaga mi marzyć, marzyć. Marzenia jak wiatr szybują po niebie, na pewno potrafisz wśród nich znaleźć siebie. I wierzę, że kiedyś odgadniesz tych marzeń, że chciałbym się z tobą zobaczyć naprawdę. Hej! Znam się tylko z widzenia, a jedno o drugim nic nie wie. Przez ulicę szeroką jak rzeka, uśmiechamy się czasem do siebie, do siebie. Ram, dam, dam, da, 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 da. Ram, dam, dam, da, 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 da. Znamy się tylko z widzenia, a jedno o drugim nic nie wie. Przez ulicę szeroką jak rzeka, uśmiechamy się czasem do siebie, do siebie. Znamy się, znamy się, znamy się, znamy się.
A proszę powiedzieć, jakie reakcje czytelników były najbardziej wzruszające dla Pani, Pani Bożeno?
To ja nie wiem, mój mąż powiedział, fajnie się czyta. A pełno ludzi pisze do mnie, że cudownie, kładę się spać, połknęłam natychmiast pani książkę.
Nie to piszę, tak.
<laughs> Bardzo, bardzo, bardzo fajne mam wpisy i bardzo się tak, na cały świat wysyłamy książki, to nie tylko w Polsce, ale
To jest prawda, tak. Z całego świata wysyłamy te książki do Australii, do Kanady, do różnych...
do Ameryki. Ale bardzo, bardzo dziękuję i bardzo się cieszę, że wam się wszystkim podoba. Tylko pamiętajcie, ja nie jestem pisarka, to jest tylko tak ode mnie, od serca i może dlatego się podoba.
No właśnie.
Na pierwsze spotkanie to było piękne, wiesz, bo jak zacząłem tak podrywać ją, wiesz, no to zaczynały się ze spotkania, no. A wiedziałem, że ona nie tylko lubi śliwki, ona też lubi Napoleonkę.
Napoleon.
I któregoś dnia powiedziałem, słuchaj, bo ja chciałem schować pieniążki 70 zł wtedy, to dużo pieniędzy było. Kochanie, mam do ciebie taką prośbę, nie znałem jej dobrze. Weź mi przechowaj te pieniądze, bo sobie kiedyś pójdziemy sobie do kina.
Do kina, do kina.
A ona, wiesz co zrobiła, jak zobaczyła te pieniążki ze swoją koleżanką, poszły i codziennie sobie kupowały napoleonki.
Po 4 Napoleonki. Ja uwielbiam Napoleonki. Wchodziłyśmy do bramy, żeśmy zjadały. Te 70 zł tak szybko poszło na te Napoleonki i w któryś dzień Marian mówi, idziemy do kina.
Idziemy do kina, tak.
Tak, i ja stałam w kolejce, Boże kochany, i on mówi do mnie, to zapłać za bilety, ja nie mam. Jak mu powiedzieć, że nie mam te 70 zł?
Ale odwróciłam się, Marian sam powiedział, nie masz tych pieniędzy. Nie mam.
Także ci tego nie daruję, kochanie, nie daruję ci.
A ja ci nie, ja już mówiłam Kindze, a ja ci nie, też się podzieliłam, sprzedałam kafe i podzieliłam się z tobą równo pół na pół. I ci nie wymawiam, a ty mnie te...
O, to jeszcze raz chcę, żebyś po prostu zdefraudowało pieniążki, jeżeli chodzi o Napoleonki.
Ale się to... Co 70 zł w porównaniu z kawiarnią, Marian, to drobiażdżek.
Jak Don Kichot, jak trubadur na spotkania pęki kwiatów, co się ze mną nagle stało, nie wiem sam.
Dziękuję Państwu za obejrzenie pierwszej części naszego spotkania na kanale prawy.pl. Ciąg dalszy naszej rozmowy już jutro w programie Tu jest Polska okiem artystów. Mój trubadur z Kamiennej.